Każdy z nas zastanawia się nad przyszłością, a to, jak wyglądać będzie nasze przyszłe życie, w dużym stopniu zależy od naszych umiejętności wykorzystywania nowoczesnych technik informatycznych. Niestety prawie połowa dorosłych Polaków ciągle nie korzysta z internetu. Bez zmiany tego stanu rzeczy nie uda nam się szybko stworzyć innowacyjnego społeczeństwa wiedzy, społeczeństwa zdolnego do twórczej współpracy i rywalizacji z krajami Europy i całego świata. Potrzebujemy odważnego programu rozwoju społeczeństwa informacyjnego oraz przemyślanych, skutecznych strategii na poziomie centralnym i lokalnym. Liczy się każdy z nas.
Świat jest coraz bardziej konkurencyjny. Szanse na sukces mają ci, którzy umieją się zmieniać wraz z nim. Do najważniejszych zmian trzeba zaliczyć nowe technologie komunikowania się ludzi, zwłaszcza internet. Młodzi Polacy wiedzą o tym i świetnie się nimi posługują, ich rodzice już nie. W Europie słabo wypadamy na tle innych. To jest nowy rodzaj współczesnego analfabetyzmu i powinniśmy to zmienić. Ja na co dzień mieszkam z dala od ludzi, ale zapewniam, że każdego dnia cały świat jest w moim domu. Czytam, rozmawiam, koresponduję, czasami wykładam dla studentów na innych kontynentach. To są nowe, wspaniałe możliwości i najwyższa pora, abyśmy wszyscy to zrozumieli.
Podczas mojej pracy w instytucjach europejskich mogłam przekonać się, jak bardzo internet i nowoczesne technologie informatyczne stały się motorem rozwoju miast, regionów, państw, całego naszego kontynentu. Okazuje się jednak, że nie wystarczy budowanie infrastruktury technicznej i upowszechnianie usług związanych z internetem. Trzeba w coraz większym stopniu edukować ludzi i motywować ich do korzystania z internetu, szczególnie ludzi dorosłych, tak by mogli lepiej funkcjonować i jako pracownicy, i jako obywatele. Wielu z Was to wójtowie, burmistrzowie i prezydenci miast, marszałkowie i radni. To od Was zależy przyszłość społeczności lokalnych i całej Polski. Włączcie się w tworzenie cyfrowej Polski równych szans, bo nikt Was w tym nie wyręczy.
Doświadczenia Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności, a także wielu innych organizacji pozarządowych pokazują, że nowoczesne technologie informacyjne otwierają ogromne możliwości. Dobrym przykładem może być program rozwoju bibliotek. Program ten, a także inne przedsięwzięcia dowodzą, iż dostęp do komputerów i internetu jest bardzo ważny, ale nie mniej istotną jest umiejętność sprawnego i mądrego poruszania się w świecie technologii informacyjnych. Trzeba więc przybliżać jak najszerszym kręgom te umiejętności, także poprzez współpracę różnych lokalnych partnerów, samorządu, biznesu, szkół, organizacji pozarządowych. Od tego zależy równanie szans edukacyjnych. Od tego zależy zdolność do rozwoju i modernizacji, zarówno w skali lokalnej, jak i w skali całego kraju.
Polska Cyfrowa Równych Szans. Włącz się.